Fiat Bravo 2. Wymienimy wkładkę kluczyka, bo ta stara jest zepsuta i postaramy się jakoś zregenerować klamkę. O, teraz akurat łapie, ale nieraz łapie, nieraz nie. O, teraz akurat jak na złość za każdym razem łapie. Ale nieraz jest tak, że trzeba parę razy pociągnąć i dopiero załapie. No teraz jak kamery się wstydzi chyba. Teraz za każdym razem działa. Ale no musicie uwierzyć na słowo, że nieraz parę razy trzeba tak jakimś sposobem do dołu, do góry. O, teraz było. Kto ma Bravo, to pewnie temat zna. Dobra. Żeby wyjąć ten element, otwieramy sobie drzwi. I tutaj mamy taką dziurkę, tu powinna być zaślepka, ale akurat tu jej nie ma. I tu jest śrubka na Torxa T20. Wkładamy sobie Torxa w tą śrubkę. Trzeba ją zerwać i odkręcamy ją w lewo. Oj, wypadła. O, do oporu takiego pierwszego. I wkładamy sobie tę śrubkę i uderzamy. O, jeszcze chyba. O, jeszcze nie odkręciłem do końca. Czyli trzeba wyczuć moment opór i uderzamy. I mamy całą wkładkę wyjętą. Zaraz będziemy sobie rozbierać, żeby wyjąć ten środek. Klamkę wyciągamy w ten sposób, że pchamy ją w tą stronę. O, tak. Tu. I powolutku tu. I mamy klamkę na wierzchu. I teraz wymienimy sobie samą wkładkę. Odpinamy tutaj dwa zabezpieczenia. Tu i tu. O. Delikatnie, żeby tego nie pourywać, bo potem się kiepsko będzie trzymać ta osłonka. Dobra, wkładamy sobie stary kluczyk. I tutaj mamy takie zabezpieczenie. I je odpychamy tam. O, żeby wyskoczyło. Dobra. I z drugiej strony wyciągamy tutaj zabezpieczenie.
Odkładamy. Dobra. I włożyliśmy stary kluczyk. I tutaj nam potem wyskoczy to, jak wyciągniemy wkładkę, więc trzymamy to ręką, żeby nam gdzieś nie poleciało. I ruszamy. O, nawet nie, teraz widzę, się przekręciło tutaj, więc o, wyszła. O, i tu by nam wyskoczyło. I mamy starą wkładkę na wierzchu. I bierzemy nową wkładkę. Zakładamy sobie wcześniej uszczelkę, która tam była w zestawie. Nie wiem, czemu od razu nie była założona, no ale zakładamy w każdym razie. Ach, o, jest. Zakładamy i bierzemy kluczyk w takim stanie, jak przyszedł, że włożony w wkładkę. Nie wyciągamy kluczyka dla zabawy stąd, bo się rozsypie cały ten wkład. Bierzemy to, naciskamy to czarne, żeby tam nam przeszło tak, o, tu widać ładnie. I wkładamy nową wkładkę. O, tak. Sprawdzamy, chodzi w obie ładnie strony. Dobra. I teraz wkładamy zabezpieczenie. Tak jak było, żeby tutaj się zaczepiło za tego dzyndzla. O. Tu sprawdzamy. O, nie zaczepiło się tutaj. To mu pomagamy. Dobra, jest. I teraz możemy wyciągać. Folijkę odrywamy. I teraz chodzi już pięknie. Ładnie wchodzi kluczyk. Wychodzi. No i tyle. I zakładamy to. O. I mamy całą wkładkę gotową. Teraz się bierzemy za klamkę. Patent z klamką wymyśliłem taki, że tutaj dwa razy termokurczkę nałożyłem i zgrzałem i zobaczymy, może to pomoże coś. Uda się, to się uda, nie, to nie.
Kurde, bardzo ciężko w tym egzemplarzu to się wkłada, tak ciasno tam chodzi. O, jest, weszła. No, siadło nawet ładnie. Teraz wkładamy wkładkę do końca. I tą śrubką, którą wcześniej kręciliśmy w lewo, teraz kręcimy w prawo, blokujemy wkładkę. Do oporu, ale nie za mocno, żeby nie zerwać. Ale teraz nie wraca klamka. O, już wraca. No moim zdaniem jest dużo lepiej. Czuć taki opór, jak ona robi. No zobacz ty sobie swoją ręką.
To jest gitarka, no.
Dobra, jeszcze sprawdzimy kluczyk. Działa już, wcześniej nie działał. No i klamka zupełnie inaczej chodzi. Czuć to takie na końcu takie pyknięcie. Bo wcześniej chodziła tak tempo, że do samego końca szła bez żadnego oporu i załapywała. A teraz czuć teraz o tyle i... O, i takie... Ten opór właśnie do pociągnięcia rygla czuć teraz. Nie no. Jest naprawione na pewno. Te termokurczki według uszkodzenia u siebie tej klamki trzeba dobierać. W niektórych wystarczą może 2 razy nałożyć, w niektórych 4. Trzeba to sobie wyczuć, ale też nie za grubo, żeby tam weszło w ten taki rygiel, który ciągnie, bo tam może nie wejść w to. U mnie nałożyłem 2 razy tę termokurczkę, ogrzałem polarką i nie no, po prostu awaria naprawiona.